Wraz z Dariuszem Zwolińskim, wójtem gminy Nadarzyn, oraz panem Januszem Rajkowskim, zastępcą wójta gminy Nadarzyn, znajdujemy się na basenach letnich w Strzeniówce, najnowszej inwestycji gminy Nadarzyn.
Dzień dobry.
Inwestycji, która powstała w błyskawicznym tempie w ciągu zaledwie osiemdziesięciu pięciu dni. Proszę powiedzieć, co było największym wyzwaniem podczas jej realizacji i w, z czym był największy problem?
Ja myślę, że największy problem był z czasem. dwudziestego piątego marca mieliśmy jeszcze tutaj piaski i karaski, jak to się popularnie mówi, a dzisiaj jesteśmy na nowoczesnym kompleksie basenów letnich. Jesteśmy bardzo dumni, że, że mogliśmy w tak krótkim czasie ten obiekt otworzyć. Oczywiście problemy były i problemy związane z brakiem materiałów, z stale, stale rosnącymi cenami, ale trafiliśmy na bardzo dobrego wykonawcę, którego wyłoniliśmy w przetargu. Mieliśmy dobry projekt i udało się.
No, obiekt jest naprawdę urokliwy i nie do powtórzenia już chyba. Bardzo się z niego cieszymy i cieszymy się tym, że sprawia ogromną radość i, i, i uszczęśliwił e, mieszkańców.
O budowie basenu nie było mowy w tej kadencji. Dlaczego nagła zmiana planów? Skąd pomysł na baseny zewnętrzne i dlaczego akurat tutaj w Strzeniówce?
Domyślam się, że to pytanie do mnie, bo to ja mówiłem, że nie będzie basenów krytych i dotrzymałem <laughs> słowa. Nie ma basenów krytych, są baseny odkryte, baseny letnie. Koszt tej inwestycji to jest około pięć milionów złotych. Koszt budowy basenu krytego dzisiaj to jest dwadzieścia pięć trzydzieści milionów. Zresztą chyba lepiej mógłby powiedzieć pan wicewójt, który taki basen budował w Raszynie. W którym roku?
To było w dwa tysiące pierwszym roku i wtedy na przetargu kwota była dwanaście milionów. Oceniam, że basen raszyński, który jest również bardzo piękny, obecnie kosztowałby trzydzieści albo i więcej.
Czyli, proszę Państwa, mówimy, że za cenę jednego basenu krytego wybudowanego w gminie Nadarzyn mielibyśmy pięć do sześciu takich obiektów, które dzisiaj tu, na których dzisiaj się tutaj znajdujemy. A do tego dochodzą również koszty utrzymania, no niewspółmierne. Tu będzie nas to kosztowało trzysta pięćdziesiąt, maksymalnie trzysta pięćdziesiąt tysięcy rocznie, tak podejrzewamy. Natomiast utrzymanie basenu krytego to jest koszt około trzech do czterech milionów, a do tego dochodzą jeszcze oczywiście takie sytuacje, że my jesteśmy gminą, gdzie mamy niewielu tych mieszkańców, czternaście tysięcy i mamy takie porównanie. Otóż od dwa tysiące dziewiętnastego roku gmina Nadarzyn dofinansowuje mieszkańcom na kartę Nadarzyniaka wejście na basen w Pruszkowie. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku do dnia dzisiejszego z tej oferty skorzystało tysiąc osób. To jest naprawdę niewiele. W takim razie no jest zasadnicze pytanie, czy budowa basenu krytego dla tysiąca osób, nawet niech to będzie dwa tysiące osób, jest warta trzydziestu milionów złotych.
My oczywiście będziemy poszerzali ofertę, będziemy się starali dążyć do tego, żeby nasi mieszkańcy mieli miejsce do rekreacji sportowej. Temu ma służyć między innymi ten obiekt, bo to nie tylko baseny, ale to również boiska sportowe, które się tutaj znajdują. I myślę, że dalej będziemy dofinansowywali na kartę Nadarzyniaka wejście na basen pruszkowski. Zachęcamy Państwa do korzystania z tej oferty. Do Pruszkowa jest siedem kilometrów z Nadarzyna. Można dojechać w, dosłownie w dziesięć minut i skorzystać z basenu krytego, jeżeli ktoś lubi sportowo pływać. A jeżeli ktoś chce rekreacyjnie miło spędzić czas w okresie letnim, to ma gdzie.
Liczba osób, która skorzystała z basenów w Pruszkowie przez te dwa lata, była taką główną determinantą decyzji, że budujemy letnie baseny, bo w tej chwili czeka nas w gminie Nadarzyn wielka inwestycja, Zakład Usług Medycznych za ponad dwadzieścia milionów. I można powiedzieć tak, biorąc to pod uwagę, zdecydowaliśmy, Rada Gminy podjęła decyzję, że będą to letnie baseny, z których przez weekend skorzystało trzy tysiące mieszkańców i to jak gdyby jest wystarczającym uzasadnieniem takiej decyzji i rekomendacją.
I rekomendacją.
Mija pierwszy tydzień funkcjonowania basenów. Pierwsze uwagi, spostrzeżenia, zapytania, które wpływają od mieszkańców.
Nie ma takiej inwestycji, która nie wymagałaby pewnych korekt i ta jest właśnie taką decyzją, gdzie na bieżąco korygujemy pewne sprawy. Za nami jest H D S, który rozładowuje następne elementy. Oferta będzie się poszerzała. Będziemy wyciągali wnioski z tego, co mieszkańcy zgłaszają i takie rzeczy jak skrzynki na tam klucze, e, zmiana czasu otwarcia basenu również jest brana pod uwagę. Jesteśmy skłonni przychylić się do, do takich postulatów, żeby jednak przesunąć godzinę otwarcia z jedenastej do dziewiętnastej, żeby po pracy ludzie więcej mogli skorzystać. Będziemy obserwowali, wyciągali wnioski i te, które uznamy za słuszne, realizowali.
Czy dodam tylko, że oczywiście część z tych wniosków yy, będą w zamiarach mamy już do zrealizowania, jak chociażby, nie wiem, zegar, tak, bo mamy zamówioną tablicę elektryczną tutaj na ten obiekt, niestety nie zdążyła dojechać, za szybko wybudowaliśmy po prostu te baseny. Yy, to samo jest, jeżeli chodzi o szafki depozytowe. Dzisiaj jest po prostu ogromny problem ze stalą i, i naprawdę znaleźć producenta, który zrobi to dobrze, fachowo, za w miarę rozsądne pieniądze nie jest łatwe. Ale będziemy oczywiście, nie to, że będziemy myśleli o tym, my już o tym pomyśleliśmy, natomiast no, potrzeba nam trochę czasu na realizację. Dzisiaj y, przyjechały nowe atrakcje dla dzieci i dla osób starszych. Będzie stół do szachów, będzie, y, będą piłkarzyki do grania. Myślę, że naprawdę z czasem tych atrakcji będzie się pojawiało coraz więcej i będą to, będzie to coraz lepszy obiekt. Na pewno będziemy się starali, żeby tak było.
Presja czasu była istotna i każdy dzień otwarcia basenów, można powiedzieć, determinował nasze decyzje, a pewne rzeczy będziemy uzupełniali i w trakcie otwarcia basenów, jak również po sezonie te wszystkie uwagi będziemy starali się realizować i na następny sezon ten kompleks będzie jeszcze piękniejszy.
Ja może powiem humorystycznie, że jeszcze w piątek mieliśmy ogromny problem ze znalezieniem kadry ratowniczej. Firma, która podpisała, wygrała przetarg, zrezygnowała, to była firma z Wrocławia. Naprawdę pracownicy G O S u stawali na głowie i jeszcze w piątek o godzinie dziewiętnastej jedynym ratownikiem, który mógł na tym obiekcie pracować, to byłem ja, bo mam uprawnienia. Oczywiście mówię to yy, prześmiewczo, ale, ale taka, taka była prawda. Natomiast yy, propozycja padła.
Propozycja padła.
Oczywiście nie jest w tym rzecz, udało nam się ogarnąć yy, również i ten dosyć trudny temat i jak Państwo wiedzą, w sobotę otworzyliśmy baseny, były pod pełną opieką kadry ratowniczej. Tak jest do tej pory i tak już będzie do końca. Ale wiele, wiele naszych decyzji determinują właśnie problemy związane z obsługą tych basenów. My się też musimy tego po prostu nauczyć, nabrać pewnego doświadczenia. Mówię teraz o pracownikach, którzy tutaj pracują, ale z czasem będzie to wyglądało coraz lepiej. Aż osiągniemy perfekcję.
Do tego dążymy.
Pojawiają się również pytania dotyczące biletów, e, ich cen.
Może króciutko. Na razie nie będziemy zmieniali. Tak jak powiedziałem, obserwujemy, analizujemy i na pewno będziemy podejmowali decyzje, ale proszę pamiętać, że jeżeli chodzi o cenę biletów, to te ceny mogą być zmienione tylko uchwałą Rady Gminy. One uchwałą Rady Gminy były zatwierdzone, tak jak regulamin funkcjonowania tego obiektu, jak zmiany w regulaminie Gminnego Ośrodka Sportu, które musieliśmy wprowadzić, więc bez Rady Gminy i uchwały Rady Gminy nie uda się tego zrobić, a ostatnią sesję, i to sesję absolutoryjną, mamy teraz trzydziestego czerwca, później jest okres wakacyjny, więc w tym roku raczej zmian nie będzie, ale na pewno po tym roku wyciągniemy wnioski i będziemy się starali oczywiście dostosować to y, tak, aby ten obiekt y, również i pod tym względem spełniał Państwa oczekiwania. Natomiast na pewno nie będzie to obiekt, który będzie funkcjonował całkowicie za darmo, bo to jest po prostu niemożliwe.
Pytanie o wodę w basenach. Czy jest podgrzewana?
Jeżeli chodzi o temperaturę i podgrzewanie. Ten basen jest wyniesiony nad powierzchnię ziemi, on nie jest zagłębiony i on się nagrzewa od powietrza, dlatego woda w tym basenie jest cieplejsza niż w innych basenach, które są związane z ziemią, są zagłębione. Ten basen, e, temperatura wody od początku praktycznie nie, spa-, nie spadła poniżej dwudziestu sześciu stopni, co jest już takim komfortem termicznym w wodzie.
Ja dodam tylko, że co dwie godziny muszą być przeprowadzone badania jakości wody i do tej pory nie mieliśmy z tym najmniejszego problemu. Mamy grupę osób, która o to dba.
Co dwie godziny zgodnie z wytycznymi sanepidu te badania są przeprowadzane. Oprócz tego są jeszcze niecykliczne badania sanepidu, więc wszystko musi być na tip-top pod tym względem.
Liczba, liczba osób znajdujących się w, w tym samym czasie na obiekcie.
Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Czy jest jakaś cyferka?
Tak, limit jest przewidziany na siedemset osiemdziesiąt osób, to wynika jak gdyby z ilości parkingów, które mamy i z P F U, które było opracowane. Natomiast te siedemset osiemdziesiąt osób na tym obiekcie jest praktycznie niezauważalne, w tym sensie, że jest miejsce na basenie, miejsce na zjeżdżalniach i dosyć dużo miejsca jeszcze na obydwu plażach, i tej trawiastej, i tej piaszczystej. Także myślę, że osiemset osób spokojnie może na tym obiekcie naraz przebywać i tak było w minionym miniony weekend. Mniej więcej tyle osób było wpuszczanych i mimo, że było tych osób dużo, bo one się wymieniały, czyli jak ktoś wychodził, wchodziły następne osoby, to nawet udawało się specjalnie uniknąć nadmiernych kolejek.
Obok kompleksu jest również piękny taki zespół rekreacyjny dla, dla dzieci i dla dorosłych. Tam można znaleźć cień, są zabawki, plac zabaw. Także teren jest bardzo duży i tutaj nawet tysiąc osób e, znajdzie miejsce, bo e, te osoby nie ma tak, że gromadzą się w jednym miejscu, one się e, na tej, na, na tej przestrzeni rozkładają i każdy może znaleźć wygodne i stosowne dla siebie miejsce.
Pojawiały się również pytania dotyczące liczby miejsc parkingowych przy basenach. Czy jest wystarczająca ilość miejscówek do zaparkowania?
Znaczy, na pewno przy maksymalnym obłożeniu może być minimalny problem. To, się, to, co się wydarzyło w ostatni weekend, pewnie się nie powtórzy. Weźmy pod uwagę, że pogoda była fantastyczna. Baseny były otwarte za darmo i był to pierwszy dzień funkcjonowania tego obiektu, a więc ludzie byli ciekawi, chociażby z ciekawości przyjeżdżali popatrzeć, jak to wygląda i co tutaj tak naprawdę powstało. Wiem, że były skargi ze strony mieszkańców, takie również pisma do, dopływały i do mnie, do urzędu. I nie sądzę, żeby ta sytuacja się powtórzyła, na pewno zrobimy wszystko. Według P F U powinniśmy mieć niecałe sto miejsc parkingowych, a tych miejsc jest tutaj na tym obiekcie w sumie, bo licząc również znowu oddanym niedawno parkingiem między parkiem a placem zabaw, tych miejsc jest dwieście trzydzieści. I tyle samochodów można tutaj bezpiecznie zaparkować. To jest naprawdę bardzo dużo, nie wydaje mi się, żeby była potrzeba na większą ilość. A do tego zachęcamy przede wszystkim, żebyście przyjeżdżali do Strzeniówki na rowerach, dlatego że jest wybudowana ścieżka rowerowa.
Tak.
Z Nadarzyna można spokojnie dojechać rowerem. Niedługo Brwinów rozpocznie budowę swojej ścieżki i połączy ją z Michałowicami, więc będzie można dojechać z Pruszkowa. Po stronie gminy Nadarzyn ta ścieżka już funkcjonuje.
Także praktycznie z każdego, z każdego sołectwa gminy Nadarzyn można do Strzeniówki bezpiecznie dojechać ścieżką rowerową.
I bardzo serdecznie zachęcamy i namawiamy do tego typu komunikowania się z basenem.
Rozumiem, że stojaki rowerowe również znajdują się, czyli parking dla rowerów.
W miarę potrzeb będziemy rozszerzali bazę stojaków rowerowych, chociaż zaobserwowaliśmy, że i tak większość rowerów ląduje tam, gdzie właścicielowi wygodnie go zostawić, a stojaki są puste, natomiast ogrodzenie było w weekend obstawione rowerami, ale myślę, że to również to wypracujemy i tak, wszystko się to poukłada.
Rowerowy. Z czasem wypracujemy.
Pojawiło się również kilka pytań dotyczących oferty punktu gastronomicznego znajdującego się na basenach. Punkt gastronomiczny jest prowadzony przez osobę prywatną, tak?
Tak.
Wyłoniony w drodze przetargu, także no jest w tej chwili jedna osoba, jeden ajent.
Przetargu.
Będziemy się zastanawiali, co zmienić i jak, co zrobić, żeby można było kupić, przypuśćmy, kawę, ciastka, jakieś takie.
Ale kawa będzie. Już mamy taką informację, zresztą z dnia dzisiejszego, że będzie kawa na obiekcie.
Były sygnały właśnie o braku
Także
Bo miało brakować kawy.
kawy.
Będzie kawa.
i co będzie trzeba, będziemy tam starali się realizować.
Dziękuję za rozmowę. Zapraszamy na baseny
Dziękuję, zapraszamy.
Dziękujemy.
letnie w Strzeniówce.
Zapraszamy do Strzeniówki.